Lutują. Na tej sta- o, są na drodze.
Tak.
Are you sure your friend is on the gas
Dawaj ich! Dawaj! Dawaj!
Nie, no
Ogień!
station near Salt
Dawaj, kurwa, dawaj, dawaj, chuj, dawaj!
That's what he said.
or City?
Ciśnij! Ja pierdolę.
To masz.
Uh, he might be in the gas station above
Alias masz, ciśnij.
Już.
Salting as I'm looking now.
<laughs> Dawaj, J J na pakę. Ci stoi z mapą, zobacz, się nie rusza w ogóle.
Uh, I don't know.
Look out! Look.
O, ma... Jak skacze, jak żaba, gościu.
Sorry, it, it is my friend. Sorry, guys.
Ej, obydwu leżą?
Okej. Ta.
LOL. No, Alias mistrz po prostu.
Czekaj, kurwa, dawaj, tu zobaczymy, czy on coś miał, bo tam...
A, a tu jeszcze jeden był, tu jeszcze jeden był.
E, dobra, mi, mi ten miał jakiś magazynek, dawaj mi tutaj. Co ty masz?
Ale menda.
Ten miał dużo.